Zakupiliśmy, zakupiliśmy sześć autobusów marki M A N A dwadzieścia jeden Lion City. Są to autobusy z dwa tysiące piątego roku. Będą jeździły od dzisiaj na ulicach miasta. Na jakich liniach? Na tych, które, na wszystkich liniach, które obsługujemy. Jak Państwo widzą, to są bliźniacze autobusy do tych, jakie miasto zakupiło w pierwszym etapie poprawy komunikacji miejskiej. Właśnie mamy okazję teraz się nim po placu przejechać. Zobaczycie Państwo, jak wygląda. Jest to elegancki, nowy autobus, z których jesteśmy bardzo dumni, zadowoleni. Ma pełne wyposażenie elektroniczne, elektroniczne tasowniki, tablice z przodu, z tyłu, z boku. Także to są takie samochody, jak już mamy. Dzięki, dzięki tym zakupom poprawiliśmy bardzo.
Tak wyglądają nasze autobusy. To możemy, możemy do środka zajść.
Jeździłem, tak, to nie pierwszy raz, że usiadłem.
Jak one się sprawdzają na ulicach Białegostoku?
Bardzo dobrze, a w szczególności y, jazda dla kierowcy jest bardzo dobra.
A nie żal trochę tych Ikarusów? Trochę się z nimi przeszło pewnie, <laughs> przejechało.
Ja dla pana coś powiem. Y, lepszy jest gorszy automat od najlepszego y, autobusu z manualną skrzynią biegów.
A ten ma automatyczną skrzynię.
Tak, tak.
Super. Może pan się przedstawić?
Y, Rakowski Waldemar.